Witam serdecznie, PodziemnaTV i nowy program zatytułowany Gdybym był premierem. W tej serii nagrań na niebieskim tle będę chciał Państwu zaproponować i przedstawić pomysły i rozwiązania, jednym słowem alternatywę do tego obecnego patologicznego i chorego systemu, do tej absurdalnej rzeczywistości polityczno-gospodarczej, w jakiej przyszło nam żyć obecnie. Bardzo bym chciał, żebyście Państwo tego nie traktowali w żaden sposób jako jakiś program wyborczy, ponieważ ja nie ubiegam się o żadne stanowiska i nie będę tego robił. Dlatego mogę sobie pozwolić na szczerość i być z Państwem szczery, powiedzieć zupełnie od serca, opowiedzieć Państwu o tym, w jakim kraju chciałbym żyć, jak zorganizowane państwo nazwałbym czy uważałbym za normalne państwo. Przede wszystkim, Szanowni Państwo, chciałbym żyć w kraju, w którym nie ma władzy, która nami rządzi jak jakimiś poddanymi, tylko zamiast władzy jest służba publiczna, która zarządza krajem w naszym imieniu i pod naszą kontrolą. My naprawdę nie żyjemy w średniowieczu i nie musimy być niczymi poddanymi, żebyśmy potrzebowali władzy, która będzie nami rządzić. Mamy XXI wiek i podobno jesteśmy wolnymi ludźmi i nie ma żadnych powodów, żebyśmy nie mogli jako społeczeństwo wolnych ludzi zorganizować państwa w taki sposób, żeby nie było władzy i poddanych, którym władza nakazuje, rozkazuje i zakazuje, mówi, jak mają żyć, najkrócej mówiąc, i co im wolno robić, a co nie. Tylko to my, wolni ludzie, mamy władzę i sprawujemy kontrolę nad naszymi przedstawicielami, którzy pełnią służbę publiczną, jedynie w naszym imieniu zarządzają państwem jako czymś wspólnym dla nas wszystkich. I to nie są tylko słowa, podam Państwu konkretne przykłady, jak rozumiem różnicę między władzą i poddanymi, a służbą i społeczeństwem wolnych ludzi. Weźmy podatki i pieniądze publiczne. Typowa relacja władza a jej poddani jest wtedy, kiedy to władza, czyli politycy, decyduje o tym, ile będzie obywatelom zabierać na realizację swoich światłych pomysłów. Obywatele oczywiście mają tutaj nic do gadania i mogą jedynie zapłakać, kiedy władza postanowi podnieść obciążenia fiskalne, odebrać im jeszcze więcej niż dotychczas na realizację swoich coraz większych wydatków. I to jest typowe poddaństwo ludu wobec władzy, niezależnie od tego, jak ta władza jest wybierana, tak na marginesie. Natomiast w społeczeństwie wolnych ludzi sytuacja jest zupełnie odwrotna. Przedstawiciele takiego społeczeństwa, którzy pełnią służbę publiczną, dostają do dyspozycji określoną i ograniczoną ilość pieniędzy i ich zadaniem jest jak najefektywniej, jak najlepiej te pieniądze wykorzystać do realizacji powierzonych im celów. To naprawdę, proszę Państwa, nie jest żadna sztuka odbierać ludziom coraz więcej pieniędzy i coraz więcej wydawać. Każdy głupi to potrafi, bo każdy głupi potrafi wydawać cudze pieniądze. Sztuką natomiast jest zorganizować sprawne, działające i zdrowe i silne państwo jak najmniejszym kosztem dla swoich obywateli. Na tym polega zarządzanie państwem w normalnym kraju, A nie na poddaństwie, gdzie władza decyduje o tym, ile ma ludziom odbierać i odbiera im coraz więcej, bo ma coraz większe wydatki. Ale dziś nie chcę mówić o podatkach i finansach publicznych, o tym będzie osobny odcinek. Dziś chciałbym poruszyć temat podstawowego fundamentu państwa, jakim jest prawo, konstrukcja i tworzenie prawa i samo prawo, czyli tak naprawdę zasady, których wszyscy powinniśmy przestrzegać i które wszyscy akceptujemy, bo uważamy je za dobre, bo są wspólne nam wszystkim. I ponownie różnica między władzą i jej poddanymi, a służbą publiczną jest taka, że w przypadku poddaństwa władza ustanawia prawa dla swoich poddanych. Koniec, kropka. Poddani nie mają nic do gadania, jest bat, jak się nie zastosują do tego, co chce od nich władza, to czapa. Mało tego, że władza ustanawia prawa dla swoich poddanych, które muszą się poddać, to jeszcze sama nie jest ograniczona prawem, ponieważ władza ustanawia prawo, więc jeżeli jakieś prawo ograniczające władzę jest władzy nie w smak, tak jak było ostatnio w Polsce w przypadku na przykład progów ostrożnościowych, jeśli chodzi o zadłużanie państwa, to władza może sobie prawo zmienić, swoje własne ograniczenia może dowolnie znieść, bo ma władzę. Oprócz tego wszystkiego ma jeszcze immunitet, czyli może ustanawiać prawa, a sama jest ponad prawem, bo nie musi tego przestrzegać z racji immunitetu. Ja natomiast uważam za normalne, że nasi przedstawiciele, którzy pełnią służbę publiczną, muszą przestrzegać prawa przede wszystkim, które obowiązuje nas wszystkich, a nie je dowolnie zmieniać. Oraz z racji tego, że pełnią tak odpowiedzialne funkcje i tak ważne funkcje, powinna na nich ciążyć podwójna odpowiedzialność za złamanie czy naruszenie prawa, a nie mieć jeszcze do tego immunitet. A jeśli chodzi o konstrukcję prawa, to nie wiem, co Państwo myślicie o współczesnym polskim prawie obowiązującym w naszym kraju. Nie wiem, czy znacie, czy próbowaliście czytać kiedykolwiek jakąkolwiek ustawę, kodeks czy rozporządzenia. Nie wiem, czy jesteście świadomi tego, że ilość aktów prawnych, ilość tomów, jakie trzeba by zebrać, gdyby chcieć się w ogóle zapoznać z całym obowiązującym prawem, jest po prostu absurdalna. Nikt normalny nie jest w stanie się nawet zapoznać z prawem, jakie obowiązuje w Polsce, w szczegółach, bo jest tego za dużo po prostu. A przecież prawo powinno być proste, bo prawo jest dla ludzi. Prawo to są zasady, na które wszyscy się godzimy, które wszyscy akceptujemy, bo uważamy je za normalne. Chciałbym żyć w kraju, w którym prawo nie jest pisane językiem prawniczym, że o tym, jakie jest prawo, decyduje przecinek postawiony tu albo gdzie indziej, albo składnia zdania, albo interpretacja jednego czy drugiego prawnika, która często może być sprzeczna. Nie rozumiem, dlaczego prawo nie może być pisane tak prosto, jak instrukcja na przykład do gry planszowej, gdzie jest wszystko wyjaśnione. Nieważne, że jest użyte więcej słów, że jest język opisowy, że są przykłady może, bo najważniejsze jest, żeby prawo było jasne, klarowne i zrozumiałe dla wszystkich, a nie to, żeby zapisać daną sentencję jak najkrótszą, jak najmniejszą ilością słów o fachowym znaczeniu, czy fachowo brzmiących. Chciałbym żyć w kraju, w którym każdy akt prawny, każde prawo jest poprzedzone jasno wyrażoną intencją, W jakim celu w ogóle powstało. I żeby w świetle tej intencji prawo było interpretowane, rozpatrywane, bo ona jest jasna i klarowna. Tak samo jak warto by było, gdyby każda umowa była poprzedzona jasno wyrażoną intencją obu stron. Bo wtedy nie ma miejsca na oszustwo i na podstęp. Dzisiaj przecież prawo jest patologiczne. Wszyscy znamy takie pojęcia kruczki prawne, luki prawne, przypisy, gwiazdki w umowach. Po co to wszystko jest? No przecież właśnie dokładnie po to, żeby wprowadzić takie prawo, które będzie można potem ominąć. Które ktoś, kto się na tym zna, albo kto ma taki cel i wie jak, będzie potrafił na swoją korzyść zinterpretować. Jak to jest możliwe, że żyjemy w świecie, który w większości uważamy za normalny, że to jest normalne, że żeby bronić swoich, dochodzić swoich podstawowych praw, potrzebujemy prawnika w sądzie? Skoro możliwe jest zapisanie zasad dowolnej gry planszowej w taki sposób, żeby je wszyscy rozumieli, to ja nie widzę powodu ani przeszkód, dlaczego tak nie miałoby być spisane prawo. Tak samo klarownie, tak samo jasno, żeby wszyscy rozumieli i znali prawo, bo prawo powinno być proste. A jeśli pomyślicie Państwo, że to niemożliwe, że nie ma takich rzeczy, które były nam wszystkim wspólne, na które byśmy się wszyscy zgodzili, ja postaram się Państwa przekonać, że to wcale nie jest takie trudne. W formie eksperymentu spróbujmy stworzyć taki fundament normalnego, zdrowego prawa, opierający się na tym, czy też wychodzący z tego, co mamy wspólne, co nas wszystkich łączy. Szanowni Państwo, jeżeli jesteśmy wolnymi ludźmi, to jest tylko jedno fundamentalne pytanie, od którego możemy zacząć tworzenie jakiegokolwiek ładu, zasad czy też prawa między nami. Jest to pytanie do każdego z nas i każdy z nas musi na nie odpowiedzieć. Kto ma o tobie decydować? I są tylko dwie możliwe odpowiedzi. Ty czy KTOŚ INNY? To pytanie jest bardzo proste i wydaje się banalne, ale odpowiedź na to pytanie ma bardzo ważne konsekwencje. I wystarczy potem być logicznym i spójnym z odpowiedzią na to pytanie, żeby stworzyć normalny, zdrowy system prawny tak naprawdę. Dlatego, że jeżeli moja odpowiedź na to pytanie jest KTOŚ INNY, to automatycznie pozbawiam się dalszego głosu. Oddaję swój los w ręce innych i taki jest mój wybór. To jest moja wola. Natomiast jeśli udzieliłem tej drugiej odpowiedzi, jedynej logicznej i poprawnej odpowiedzi dla dorosłego człowieka, czyli że tylko ja mam prawo o sobie decydować, no to jest jednoznaczne z tym, że akceptuję i rozumiem, że dokładnie tak samo odpowiedzieli wszyscy inni ludzie, czy też każdy inny człowiek. Krótko mówiąc, że skoro o mnie mam prawo tylko ja decydować, to tak samo o kimś innym ma prawo decydować tylko ten ktoś, a nie ja czy ktokolwiek inny, trzeci. A to implikuje, czy też oznacza to, że relacje między ludźmi mogą być tylko dobrowolne, czyli uczciwe. Dobrowolność opiera się na uczciwości i nie istnieje bez uczciwości. Dobrowolność relacji między ludźmi oznacza, że ja nie mogę nikogo do niczego przymusić ani siłą, ani podstępem, ani oszustwem, ani manipulacją, ani zakłamaniem, ani żadną inną nieuczciwą praktyką. I jeżeli to przyjmiemy jako fundament i podstawę zasad czy też prawa, regulującego relacje między ludźmi, to wówczas pierwszą i najważniejszą rolą państwa, priorytetem staje się gwarantowanie, zagwarantowanie uczciwości i dobrowolności w relacjach między ludźmi właśnie. Czyli ochrona każdego z nas przed wszelką formą przymusu, oszustwa, podstępu, manipulacji, wprowadzenia w błąd, zatajenia i tych podobnych i tym podobnych nieuczciwych praktyk, które dzisiaj niestety, mam wrażenie, są codziennością pod nazwami czy to PR-u, czy to marketingu, czy to reklamy, czy kruczków prawnych, czy luk prawnych. Moim zdaniem na tym dzisiaj polega sedno właśnie patologii tej rzeczywistości, w której żyjemy, że prawo zamiast nas chronić przed kradzieżą i przed oszustwem na przykład, to je legalizuje. Twierdzę, że dzisiaj prawo legalizuje kradzież i legalizuje nieuczciwość. Nie wierzycie mi Państwo, że tak jest? Ja to Państwu postaram się udowodnić. Kradzież. Mi nie wolno iść do bogatszego człowieka ode mnie i zabrać mu pieniędzy, prawda? To byłoby uznane za kradzież. Ale wolno mi wynająć do tego celu na przykład polityka. Oddać głos na takiego polityka, który mi obieca, że ograbi bogatszych ode mnie po to, żeby mi dać pieniądze odebrane bogatszemu. Kolejnym przykładem zalegalizowanej kradzieży jest to, o czym ostatnio bardzo często mówiłem, a mianowicie kreacja pieniądza bezgotówkowego przez system bankowy. Żadnemu z nas, żadnemu człowiekowi nie wolno tworzyć, drukować pieniędzy. Nie mówię o fałszerstwie, mam na myśli legalne drukowanie pieniędzy, środka płatniczego, to prawo ma tylko NBP oficjalnie. Niemniej jednak system bankowy, banki komercyjne, banki prywatne mogą tworzyć, zwiększać ilość pieniądza bezgotówkowego w gospodarce. Możecie to Państwo sprawdzić, jeśli mi nie wierzycie, na stronach NBP, wyszukując hasła podaż pieniądza i czynniki jego kreacji. I dane NBP Państwu dokładnie powiedzą, że ilość pieniądza w obiegu rośnie i zwiększa się poprzez system bankowy. A myślicie Państwo, że oszustwo i nieuczciwość nie są zalegalizowane we współczesnym świecie? Ile razy, proszę sobie przypomnieć, widzieliście Państwo reklamę piwa na przykład, w której przesypuje się zielony, piękny chmiel. Piwo się nazywa chmielowe, albo podwójnie chmielowe, albo poczwórnie chmielone, a w piwie, w składzie piwa nie ma ani grama chmielu. Ile razy Państwo widzieliście reklamy produktów finansowych, czy też jakichkolwiek innych produktów, które mówią kup i oszczędzaj, albo kup i zaoszczędź. Przecież oszczędzanie jest przeciwieństwem wydawania. To, że jak coś kupujemy, to kupujemy taniej, to jest rozsądne, normalne działanie polegające na kupowaniu właśnie, na wydawaniu pieniędzy. A oszczędzanie polega na niewydawaniu pieniędzy, tylko odkładaniu tych, które na powstrzymywaniu się od wydawania pieniędzy po to, żeby je odłożyć. Ile razy się Państwo skusiliście na jakiś produkt, na jakąś reklamę, bo tam było coś darmowane za darmo, gratis albo coś takiego, a potem się okazało, że tak jest nie do końca, że trzeba za coś tam jednak zawsze zapłacić. Ile razy kupiliście Państwo coś, co było reklamowane, a potem się okazało, że ten produkt nie jest dokładnie taki, jak Państwu sugerowano w reklamie właśnie. My do tego niestety przywykliśmy dzisiaj, nie zwracamy na to często uwagi, uważamy to za normalne, ale to przecież jest wszystko nieuczciwość, mówiąc najłagodniej.
To są techniki wywierania wpływu, których się uczy i wykłada w szkołach specjalnych, marketingu, reklamy itd., po to, żeby na ludzi oddziaływać, żeby zasugerować im coś, a co jest inne niż rzeczywistość. A to jest właśnie nieuczciwość. Tych przykładów można by mnożyć, ale mam wrażenie, że Państwo doskonale widzicie i czujecie to, w jakim świecie żyjemy, jaka to jest hipokryzja, jaka otacza nas obłuda, że tak naprawdę żyjemy w świecie, który legalizuje oszustwo i kradzież, oczywiście nie wprost, ale właśnie pod płaszczykiem przepisów, kruczków prawnych, luk prawnych, haseł typu reklama, nowych słówek profesjonalnie brzmiących itd., itd. Ostatnio napisała do mnie pewna osoba, która była wykształcona w kierunku finansowym, nazwijmy to, i dała się złapać w pułapkę kredytową pewnego banku. I ta osoba oczywiście obwiniała za to siebie, za swoją nieuwagę, za to, że nie dopatrzyła i tak dalej. Nie, proszę Państwa. To nie jest wina ofiary, że została oszukana. To jest zawsze wina oszusta, jeśli kogoś oszuka, a nie ofiary tylko dlatego, że dała się oszukać. To znaczy, że po prostu uwierzyła oszustowi, że jest uczciwy, krótko mówiąc. To wszystko się sprowadza do tego, że albo ktoś, oferta czy firma jest uczciwa, albo jest nieuczciwa. Po prostu. Szanowni Państwo, Konfucjusz powiedział podobno takie zdanie. Zróbcie, aby uczciwość opłacała się bardziej niż kradzież, a nie będzie kradzieży. Powiedział też, w państwie dobrze rządzonym wstyd być biednym, ale w państwie źle rządzonym wstyd być bogatym. I ja bardzo chciałbym żyć w takim właśnie kraju. To byłby dla mnie normalny kraj, gdzie prawo gwarantuje, że uczciwość popłaca, a nieuczciwość nie popłaca. Gdzie zarobić i dorobić można się tylko w sposób uczciwy, bo nieuczciwość prędzej czy później skończy się źle dla tego, kto działa nieuczciwie. I mam dla Państwa, tak sobie wyobrażam na przykład fundament pierwszej strony Konstytucji, czy też Deklarację Niepodległości. Nazwijcie to Państwo jak chcecie, ale chciałbym, żeby na przykład następujące zdania, czy też propozycje były fundamentem, podstawą, podstawowymi zasadami obowiązującego prawa, których nie można zmienić, po prostu, które są niezmienne. I one wynikają logicznie i konsekwentnie z tego pierwszego podstawowego pytania, które sobie zadaliśmy przed paroma minutami. Kto ma o tobie decydować? Ty czy ktoś inny? Intencją prawa jest zagwarantowanie uczciwości i dobrowolności w relacjach między ludźmi. Uczciwość zawsze ma prawo po swojej stronie. Kto postępuje uczciwie, zawsze jest chroniony przez prawo. To uczciwość ma popłacać i być nagradzana, a nieuczciwość potępiana i karana.
Dobrowolność relacji między ludźmi oznacza, że nikt nie może nikomu uczynić nic wbrew jego woli. Dobrowolność opiera się na uczciwości, a tym samym jakakolwiek nieuczciwość to jest oszustwo, podstęp, manipulacja, wprowadzenie w błąd, niedopowiedzenie, zatajenie i tym podobne nieuczciwe praktyki wyklucza dobrowolność. Intencją kary jest, aby była większa i dotkliwsza niż potencjalna korzyść z występku. Niedopuszczalne jest, aby występek czy nieuczciwość nawet po ukaraniu nadal się opłacały. Każdy dorosły człowiek jest osobiście w pełni odpowiedzialny za swoje działania. Nie muszę chyba dodawać, że kradzież to jest odebranie komuś jego własności wbrew jego woli bądź bez jego wiedzy, a uczciwość to jest najprościej mówiąc szczerość, prawdomówność, zgodność intencji z zamiarami, zgodność tego, co się mówi, z tym, co się myśli, zgodność tego, co się komuś sugeruje, z tym, jaka jest prawda, z tym, co naprawdę się od niego chce, co się od niego oczekuje, co się mu oferuje. Na tym dzisiaj chciałbym zakończyć. Traktuję to jako pewien fundament, podstawę jakichkolwiek dalszych propozycji, rozważań i pomysłów. I bardzo często będę do tego fundamentu wracał. Od przyszłego odcinka będę chciał Państwu zaprezentować już konkretne, gospodarcze czy też państwowe rozwiązania pewnych kwestii w oparciu właśnie o ten fundament, który dzisiaj przedstawiłem, który dla mnie jest bardzo logiczny, bardzo prosty i jedyny możliwy tak naprawdę w wolnym społeczeństwie uczciwych ludzi. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia wkrótce.